Michał Rusinek, Wierszyki domowe, część druga. Wanna. Każdy chłopak i panna przecież wie, co to wanna. No bo wanna plus woda to się równa przygoda. Kiedy woda jest w wannie, można myć się starannie albo bawić się tratwą, którą zrobić jest łatwo. Jak nie tratwą, to łódką z zamykaną kajutką lub podwodnym okrętem z peryskopem wygiętym. Albo całkiem typowo żółtą kaczką gumową. Za to w czasie powodzi można w wannie jak w łodzi z poważnymi minami pływać między domami i ratować z ich dachów koty blade ze strachu. Lecz czy z wodą jest wanna, czy na wodzie jest wanna, ważne w obu przypadkach, żeby korkiem ją zatkać. Zwłaszcza koty zamożnych sąsiadek, by po cichu liczyć na spadek. Prysznic. Prysznic to nie jest zabawka. Prysznic to taka słuchawka do rozmów międzywannowych i międzyprysznicowych. Ważne, by podczas rozmowy nie przyszło ci czasem do głowy kręcić kurkiem uparciuszku, bo będziesz mieć wodę w uszku. Można tak dzwonić na niby do każdej grubej ryby. Umywalka. Niewiele wiemy dziś o Umie, prócz tego, że toczyła walki. Na cześć walk Umy, jak rozumiem, ktoś kiedyś stworzył umywalki. To słuszna nazwa. W umywalkach codziennie toczy się ukradkiem z bakterii armią straszna walka, gdy myjesz rączki przed obiadkiem. Twierdzi ludzi cała hurma, że to była Uma Thurman. Mydelniczka. Gdyby do mydelniczki dołączano fabrycznie silniczki lub ewentualnie żagle, okazałoby się nagle, że są z nich pływające jednostki, a nie żadne błahostki. A gdyby je wyposażono w torpedy i działa i peryskopy, to wtedy można by toczyć za pomocą mydelniczek coś w rodzaju morskich potyczek. Na wannowym oceanie bez piany albo w pianie. Można by tak odegrać słynnych bitew parę. Na początek tę pod Trafalgarem. Pralka. Kiedy nie było telewizorów i gdy już były, lecz bez kolorów, zastępowano je czasem pralką, gdy się mieściła za umywalką. Codzień wieczorem, tuż po kolacji, wszyscy siadali na ubikacji lub taboretach, jak na wersalce, żeby przyglądać się bacznie pralce. Wkładano do niej rzeczy do prania, włączano program bez wirowania lub z wirowaniem, gdy na dreszczowiec mieli ochotę pralki widzowie. A kiedy pralka skończyła prać, cała rodzina mogła iść spać. Kiedy z kogoś był czyścioszek, to dodawał także proszek.
Kafelki. Opukaj wszystkie kafelki, tak na wypadek wszelki, bo zawsze jest gdzieś taka płytka, za którą kryje się skrytka, a w skrytce złota sztabki lub naszyjnik prababki, lub banknot trochę zmięty, szafiry i diamenty, lub nowy odlotowy telefon komórkowy. Opukaj wszystkie kafelki, tak na wypadek wszelki, bo zawsze gdzieś jest taka płytka, za którą kryje się skrytka. A w skrytce zaklęć księga, na którą się przysięga. Lub różdżka czarodziejki, wagonik do kolejki, lub nowa odlotowa konsola kieszonkowa. Opukaj wszystkie kafelki, tak na wypadek wszelki, a mama jak się dowie, to pewnie nic nie powie, tylko popuka się po głowie. Produkcji NRD, H0 lub TT. Gąbka. Uchylmy tajemnicy rąbka. Powiedzmy, skąd się wzięła gąbka. Czy rosną w lesie takie gąbki, zwłaszcza po deszczu, jak gołąbki? Czy też zrzucane są te gąbki z gąbkowców, jak z bombowców bombki? Może wygryzły czyjeś ząbki, korytarzyki w miąższu gąbki? A może się hoduje gąbki we wnętrzu koncertowej trąbki? Psst, niech to zostanie między nami. Gąbki się bierze ze sklepu z gąbkami. Niektórzy twierdzą, że z mórz. No cóż.